Witajcie, tak jak dziś obiecałem, robię reakcję. Się wczoraj. Ekran bardzo glitchuje.
Ona kocha mnie.
Czemu Arch jest diabłem?
Mamy vibe.
Ciągle słaby.
Razem przygoda na YouTube, tube, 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 tube.
Zostawię to bez komentarza.
To jest nasz czas i mimo, że mnie dobrze znasz, to jeszcze mogę cię zaskoczyć.
Aha. Współczuję osobom na słuchawkach.
Te uczucia pełne barw.
Nienawidzę cię i wiesz dobrze o tym.
Bardzo ładnie śpiewa Sergio.
Chciałaś bardzo kwiaty, róże i krokusa, a ja jestem Ewcio, więc kupiłem ci kaktusa. Jesteś taka piękna, na tobie moja bluza. A to będzie żygał, także puszczaj go na fula. Tamte inne kasy, tu na Robuxa.
Jakieś krzyki tam były.
Jesteś taka, tobie zawsze. Mogę nawet pasy dać ci do Robloxa. Zróbmy na nich trolla, Julka, to musi się udać. Julka, kulka, ja cebulka.
Współczuję osobom na słuchawkach. Wszystko zepsute. No widać.
Kulka, jem ogórka, węszę ci
O Jezu.
za przekroczenie piękności mała. Na privie mi napisz, chcę w twoim sercu zagościć zaraz.
Było jakieś glitche.
Wiesz, że jestem szalony, lecz dla ciebie zawsze mam czas.
Szkoda, że nie masz dla mnie.
Nie chcę kiedyś innej mieć żony, bo sama
Jesteś głupia.
To było akurat śmieszne.
Mimo że wszystkie owady padają, gdy puścisz bąka, to olewam twoje wady. To, że ciągle jesteś głodna, shipują nas moi fani.
Co jest?
Tworzyć
Ja.
czuję chemię między nami. Julka, kulka,
Widzicie straszną twarz w rogu? Znikła.
kulka, Julka, kulka, ja cebulka.
Widzicie, znowu jest. Teraz jakiś wykrzyknik. Wyższy głos. Więcej tych twarzy. Oh my god. Są jakieś dziwne znaki.